Perypetie czwórki naszych przyjaciół powoli wymykają się spod kontroli. Dobrodziej uległ miłosnemu fortelowi z własną kreaturą przyzwaną z ciemności, mroczną pokojówką z samego mauzoleum Kościldą. Diabeł nadal ukrywa przed naszymi przyjaciółmi, że ma mieszkanie w całkiem dobrym stanie i o wiele więcej pieniędzy na swoim koncie niż wszyscy dookoła. Jednak nadal przychodzi do Kubsona i Dobrodzieja, aby wspólnie z nimi zjeść im całe jedzenie. Kubson, choć niby cieszy się z życia singla, to często do poduszki płacze z samotności. Bladeusz nadal odmawia zakupu jakichkolwiek mebli do swojego mieszkania. To kolejny odcinek Kronik Chorsmenów. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. O, halo, dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie. The Sims 4, Dobrodziej, Kroniki Chorsmenów, czyli alternatywne perypetie w przyszłości naszych przyjaciół, czyli Chorsmenów, Kubsona, Diabeła, Bladiego. O, a propos Kubsona, właśnie wrócił tutaj do domu. Co tam Kupsik, kurde, Kupsik z Pepsikiem wrócił? Czy nie byłeś na spacerze? Kupsik! Kupsik, bierz swojego psa na spacer, ale już natychmiast. W naszym sąsiedztwie zapanowała zima, zobaczcie, jak to wygląda elegancko, kurde. Nie no, my musimy się trochę pobawić w śniegu. Czy dobrodziej jest dobrze ubrany w ogóle do takiego czegoś? Nie wiem. Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Czemu on jest spięty? Co się stało? Niepokojący zapach, nietypowy zapach w mieszkaniu. Co? No coś tutaj cuchnie, ewidentnie widać, no. No wiem, no do remontu to jest ewidentne. No Kubson, coś ty zrobił, no! Co on tutaj wodę rozlał? Nie no, jak zwykle, bałagan robią. Ja tutaj ciężko pracuję, próbuję, kurde, się dorobić jakichś pieniędzy, żeby połączyć nasze domostwa, żeby wspólnie chorsmeni coś podziałali wreszcie. A nie, no ten tu rozleje wodę, psa nie wyprowadzi, wyprowadź psa, idź pobiegać, ale już, Kubson. O, kurde, ta małolata cały czas do mnie podbija. O, ona wie, że już sobie znalazłem kogoś innego. Nie no, nie możemy na dwa fronty tutaj grać. Najlepiej, dobrodzieju, to wezwij swoją ukochaną. Patrzcie, kurde, nerdy z internetu, tak się dziewczynę przyzywa. Kurwa, dobrodziej to z odcinka na odcinek coraz grubszy jest, niedługo w tym płaszczu się zmieści. No nic, trudno. Ty, nie udało się? Ty, to może zadzwonię do niej po prostu jak człowiek. Ej, nie, nie mogę do niej zadzwonić. Ej, myślałem, że mam jej numer. Nawet szkielet jako moja dziewczyna mnie olewa, no najgorzej po prostu. Dobrodziej, czy ty się dobrze czujesz? Duchy są wredne. Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? <laughs> No <laughs> Dobrodziej stwierdził, pierdzielę te duchy, wyszedł i centralnie pod schodami do swojego mieszkania zaczął bałwany lepić. No nieźle, no ładnie. Jeju, jaka ta typiara napalona, no. Ej, jak nie miałem kościlny, to ta typiara mnie zlewała, cały czas jej nie pasowało, gdzie jej nie zabrałem, to źle, to tamto. Jak z kościlną zacząłem kręcić, to nagle, o, mogę przyjść do ciebie, może pójdziemy tu, wyskoczymy tam. Kurwa, typowa baba, dobra, możesz przyjść, zobaczymy. Jak się będziesz dobrze zachowywać, to może trochę ci atencji damy. Nie ma problemu. Czy mogę już wezwać kościlnę? Mogę, dawaj, wzywaj kościlnę, kurde bele. Ty, a ta typiara nie miała do mnie przyjść? Chyba miała, ale w końcu nie przyszła. No nic, trudno się mówi. O nie, Pepe Sztrucla postawił na podłodze, kurde bele. Jak tam Kupsik? No, Kupsik też głodny widzę. Więcej opcji otwórz. Weź te enchiladki takie sobie zjedz. Później trochę przy komputerze poklikaj. I musimy tutaj, kurde... Kurwa, wylałem piwo, najgorzej! Kurwa, nie ma lekko. Sytuacja kryzysowa, piwo wylane. Serce się łamie, piwo wylane. Ha, ha, ha. O, jest i nasza kościlda, bardzo dobrze. Pocałuj. Bardzo dobrze, bardzo. <laughs> Jaki dobrodziej jest ulany, kurwica. Jak na łóżku Kubsona jeszcze. O nie. Postaraj się o dziecko, o nie. Poproś o zostanie dziewczyną. O, dobra, pocałuj ją szybko. Dobrodziej! Dobrodziej, wyłaź z łóżka, nie czas na spanie teraz, debilu! Kościlda, co jest? <laughs> Wyłaźcie z tej łazienki, dajcie się Kubsonowi wykąpać, do cholery. Dalej, dobrodziej urańcu. O, ja, opa, pararara. Kurde, żebyś jej ty zębów nie wyssał, dobrodziej, kurde. Postaraj, dawaj, dawaj, szybko, korzystajcie z okazji, że nie ma Kubsona, zróbcie to w jego łóżku, koniecznie. A, no tak, najpierw musi posprzątać, no, słusznie, słusznie. Kurde, dobrodziej, po seksie się śpi, a nie przed. Dobrodziej, wstawaj! O, takiego śmierdzącego kościotrupa. Oj, tak, tak. To jest to, co dobrodziej lubi najbardziej. Śmierdzące kościotrupy i uprawianie z nimi miłości. Dawaj <laughs> tutaj, dawaj lwie miłości. Kubson tak się zastanawia, co się dzieje. Z Pepsikiem się tam bawi. I myk pod kołdrę, ty zielony dym jeszcze od tego kościotrupa. Boże, jaka żenada. O, doskonale. No, to jest to. Się dobrodziej wyżyje, od razu lepiej będzie. Kubson, szybko! Właź tutaj i zacznij coś grzebać na serwisach społecznościowych. <laughs> Kubson, o kurwica, co się dzieje? <laughs> A, i oboje poszli spać. Nie, dobrodziej jednak się obudził, stwierdził, że nie, no dobra, nie, niech będzie. On woli się zdrzemnąć na kanapie, bo tak kurwi od tego kościotrupa. <laughs> Czekaj, poproś o zostanie dziewczyną, tak, tak, tak. Jej! Bzyknęli się, mimo że śmierdziała i dobrodziej zaproponował, czy będzie jego dziewczyną i stało się. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, to mi się podoba. Dobra, w międzyczasie my się musimy zająć Kubsonem. Coś tutaj Kubson, kurde, taki smutny jest. Ty, co jest? Zakochani?
Kubson ma dziewczynę? Od kiedy? Zaraz, prześledźmy jego zdjęcia. No, same zdjęcia Pepsika. Tak jak singiel by miał ten, same zdjęcia mopsa, elegancko. Zapraszam ją tutaj, chcemy ją poznać, szybciutko. Yumiko śpi. No w sumie jest 7 rano, to ja się nie dziwię. No znów dziewczyna. A jakbym tak wyremontował pokój Kubsonowi, żeby był trochę bardziej taki atrakcyjny dla kobitek, wiecie o co chodzi, nie? Nowy pokój Kubsona to będzie coś. Na pewno mu się spodoba. Nie no, żadna się nie oprze Kubsonowi teraz, jak przyjdzie do jego <laughs> tutaj miejscówki. Do końca dzisiejszego odcinka Kubson nie może być samotny. Takie są tutaj postanowienia. No i co? Jest klasa, Kubsonik? No pewnie, że tak, kurwa, pod takim baldachimem to można. I w pokoju obok dobrodziej się kąpie, bardzo dobrze. <laughs> Dobrodziej to ma istą manię tarzania się we śniegu. Ludzie sobie, nie wiem, przechodzą z kawusią, chodnikiem, a chłop leży i aniołki ze śniegu robi. O, uwaga! Może tym razem się uda! Upiorny rytuał. No, gdzie jest DJ Palasite, kiedy go potrzebujecie? W ogóle, bladii, jaki zestaw pierścieni ma na rękach. Kurde, jak gwiazda rock'n'rolla. O! O! O kurwica. Czy ja właśnie uśmierciłem wszystkich? Mam nadzieję, że nie. Dobra, to jest bardzo problematyczne. Nie wiem do końca. Nie wiem do końca, co z tym fantem zrobić. Mam nadzieję, że to jakoś ten. Albo dobra, najlepiej idź spać, dobrodzieju. Tak, idź spać. Ej, no mam nadzieję, że to nie jest permanentne, bo trochę przypał będzie, no. Rytuał ukończony. Przeprowadzenie upiornego rytuału. Kubson połączył się duchowo z zaświatami. A, przez 4 godziny będziemy w takiej formie. No to nieźle. No to grubo. O! Pójdziesz ze mną na randkę? Tak, dokładnie o to chodziło. No pewnie, kim <laughs> Kubson jest w formie ducha. Boże, co za absurd. Nie, no jasne, oczywiście. Wcale, wcale nie miałem problemu z pewnym upiornym rytuałem wywołanym przez mojego współlokatora. Wcale, wcale. Nie no, typiara chyba nic nie podejrzewa, więc jest dobrze. Ucałuj dłonie, dawaj, Kubson. Nie no. O nie, typiara, oj, oj, oj. Typiara chyba nie jest zadowolona. Oj, najgorzej, najgorzej. Kurwa, oni się tak średnio dogadują. Nie wiem, jakim cudem tutaj mają tak wbite te statystyki. Straszny duch. A co mi tam? <laughs> No, typiara tak... <laughs> Ej, spodobało jej się. What? Co jest? Wow! Co jest ona, kurde? Czy ona jest wampirem? <laughs> Kubson w formie ducha poszedł na randkę z jakąś typiarą, która chyba jest wampirem. Nie no, co za absurd w ogóle. To miała być w miarę realistyczna seria, tak sprowadzi trochę survivalu, że rozwijają się, karierę prowadzą, a nie jakieś takie bzdety. Co jest grane? Trzymaj za ręce. Zobaczymy, czy to wyjdzie.
Nie wiem, chyba, dobra, nie wiem, spodobało jej się, dobra, spodobało jej się, jest dobrze? Dobrze, spodobało jej się, flirciarski humor nam wjechał. Daj klucz do mieszkania. Od razu, prosto z mostu. Zrób postanowienie, zdobądź drugą połówkę. O, tak, tak, to będzie nasze postanowienie. <laughs> Jakaś sekta to w ogóle wygląda tak... <laughs> Jakaś gra socjalna, czy o co chodzi? Odliczanie do północy. Siu, siu, <laughs> Kubson też tak próbuje się wpasować, ale chyba średnio mu wychodzi. Jest północ! Woo! Happy New Year! Kubson, kurde, z wampirzycą na randce w jakimś obskurnym barze robi sobie postanowienie, że sobie znajdzie drugą połówkę. Jak Sylwester przed chwilą był, już wiosna jest? Co jest do cholery? Sylwester, to święto było naprawdę udane. Święto Sylwester było niesamowite. Kubson świetnie się bawił i udało mu się zrobić wszystko, co sobie zaplanował. No i nice, kurde, przynajmniej Kubson, wreszcie Kubson jest zadowolony. No dobrodziej pomarudzi, ale nic mu nie będzie, no twardy chłopiec. A u Kubsona trzeba tutaj zadbać, żeby, kurde, przypału nie było. Co z tym psem znowu się dzieje? Ten pies tutaj, kurde, szczeka. Dobra, Kubson, zapraszaj tą typiarę do siebie. <laughs> I bladii w formie ducha, najgorzej. O, zaraz tu będzie. Dobra, dawaj tą Yumiko. Zaraz zobaczymy, czy ona rzeczywiście jest wampirem. Ło! Kurwa, zobacz, teleportowała się przed drzwi, co jest grane? No cóż, no... Zarówno Dobrodziej, jak i Kubson na pewno nie gustują w takich typowych dziewczynach, to już wiemy. Jedna jest wampirzycą, druga jest kościotrupem. Co ona z Dobrodziejem flirtuje? O, dobrze, jak tylko Dobrodziej wyszedł, Kubson od razu zabrał się do roboty w swoim szlafroczku. O kurwa, ta... Okej, ostra babeczka, ostra babeczka, ja tu widzę. Poproś o zostanie dziewczyną, dawaj ją prosto z mostu, od razu. Od razu ją bierzemy, kurde. Rezerwujemy, klepiemy i bęk! Oj, elegancko, dobra, jest duperka, bardzo dobrze. No i misja została wypełniona. Kubson wreszcie ma dziewczynę i nie jest samotny. Tak to się robi. Kurde, nie wiem, ciekawe, czy ona mnie może zmienić w wampira. W sumie to XD by było, jakby Kubsona zmienić w wampira. No, to by było całkiem niezłe. O, Kubson tutaj zadowolony, kurde, zadowolony, gorące pieszczoty, te klimaty. Czy ten pies ma zamiar się załatwić, czy tak nie za bardzo? O! Jej! Brawo, Pepe! Brawo, Pepuś! O, ale sztrucla postawił eleganckiego. O! <laughs> Ty piara w gówno wtepnęła! <laughs> O, doskonale, Pepe! Pochwal psa! Pochwal psa szybko! No, jakby to powiedzieć, uważam dzisiejszy dzień za udany. Zajęliśmy się Kubsonem. Kubson nie jest już samotnikiem płaczącym do poduszki na jakimś starym, obsranym materacu. Ma najbardziej ekskluzywne ten pokój w naszym mieszkanku. Do tego ma dziewczynę. Może jest wampirzycą, ale niektórzy lubią taką egzotykę. Tak samo dobrodziej. No cóż, się dobrali, się dobrali. Widać, że współlokatorzy. A to był kolejny odcinek serii Kronik Chorsmenów. Chyba musimy zabrać na jakąś podwójną randkę. Tak, myślę, że to jest konieczne. Ciekawe, czy się w ogóle da. Podwójną randkę. Zaprosić Kościldę, zaprosić, jak ona ma? Yumiko? Yumiko, Kubson, Dobrodziej, podwójna randka, jedziemy w jakieś, nie wiem, ekskluzywne miejsce albo coś takiego. W sumie to Kubson mógłby być już celebrytą, żeby wchodzić do tych takich sławetnych, celebryckich miejsc. Albo najlepiej to by było, jakbyśmy wreszcie się przeprowadzili wszyscy razem, żeby Bladii, Diabeuu, Kubson i Dobrodziej razem mieszkali w jakimś wielkim domu i tam dopiero zaczniemy prawdziwą imprezę. Tak, taki jest plan. A wy zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcja, te klimaty, elo, do następnego, Benz. Puu!